Tylko zanim ja to pobiorę, to pozdro.
Czemu takie komentarze? Czemu takie komentarze brzydkie?
Daj mi admina, chłopie, co ty sobie wyobrażasz?
Dam ci potem. Przed TFT, bo nie chcę się z Forta wychodzić. Znaczy nie, źle mi się gra w Forta na tych ustawieniach. Ja mam tekstury epickie. Ale nie mogę inaczej grać, bo mi oczy bolą.
Bo gówno i masz lagi, chujowo się to ogląda.
Nie, już nie mam lagów. To pierwszy mecz był taki.
No poczekanie masz cały czas lagi.
Co ty pierdolisz? O.
Chyba że na streamie tylko tak widać, ale serio, masz ścinki co sekundę.
Kurwa. Może ty masz lagi, bo nie masz neta.
A może?
U mnie jest wszystko git.
Zmniejszę, czekaj.
Bo jak ci powiem, znaczy nie wiem, zobacz to gierkę, jak będzie ci źle chodziło, to
Wątpię. A może ja miałem, ale kurwa coś ci ścinało. Może i to ja, nie wiem.
się renderuje. Nie, teraz wszystko git, jak lecę, wszystko okej. Nie wiem. FPS-y też są, znaczy skaczą, no skaczą mi klatki. Mam 120, nagle 60. Fortnite jest już niemodny do streamowania chyba.
Mi się wydaje, że u ciebie RAM robi robotę, że masz takie te...
No, mam po prostu mało ramu do streamu.
Albo mało, albo masz popsute, albo kurwa dysk, albo co.
Nie jest popsuty, nie. No nie, po prostu jest... O kurwa. Kurwa, nie mogę trafić w gościa, dobra, mam lagi. Mam downa w łapy. Nie mogłem w typa trafić, chłopie z pompy na metr. Nie będzie w Forta grało. Ustawień streama nie chcę zmniejszać, po co?
Tam 60% dopiero.
Czemu on wyszedł z gry, jak go zabijałem? Ale gówno. To jest to? Poprzez z gierki. Bo nie chciał mi fraga dać. Nie, ty informuj mnie.
Kurwa, kurwa.
Bo nie, dobra, w sumie jeszcze informuj, bo zanim to pobierzesz, to... Nie, teraz jest sztos. Ci mówię, musi się załadować te wszystkie teksturki. Bo wolniej się ładuje, po prostu jest zapierdol, nie? A te ramy serio mam trochę upośledzone, no ale co? Kupiłbym sobie ramy. A mi szkoda hajsu.
Ramy nie są drogie.
Nie są, no jak trzeba dać dwie stówki. Teraz za dużo wydatków.
Nie, teraz mi się dobrze gra. Kurwa, co ten Tommy Gun zostałem. Ona zawsze... A ta piosenka jest sztos, chłopie, tak siedzi w głowie.
No.
Disco Polo, ja pitole, słuchałem przy tym, jak FIFA grałem.
To jest zajebiste, ja nie słucham disco polo, a to jest sztos.
No. To jest pokczam. O, gościa mam. Zabity, kurwa, dwa fragi mam już. Chłopie, jak ja się tak pocę na takich nie najlepszych FPS-ach. Ja dobry chyba jestem, nie?
Chyba nie.
Nie? Chłopie, jak nie? Kurwa, jestem najlepszy. Człowieku. Ale mam lag, nie, źle mi się gra. Dogram tego Gamesa i pierdzielę to chyba. Znaczy jeszcze może zagramy z jednym duo. A typ co był useless, nie? Gość zamiast się ze mną bić? O, skara, kurwa, który robi. Zamiast się ze mną bić, to tak sobie stary <laughs> kolapsował mi budowlę. Sezon 9.
To idź.
Sezon 9, 10, pozdrawiam. O, fajty, fajty. No, bierzemy to. Gdzie te fajty? Ona zawsze chciała.
Widziałeś Stewarta, co dodał? Ciekawe, co to będzie.
To z Julią Kosterą jest.
A co to będzie?
Każdy pisze, że La Casa del Papel.
A dupa. Nawet nie wiem, kto to jest Julka Kostera.
Dobra, trzy fragi, chłopie, na arenkach, nie?
Kto to jest Julia Kostera?
Taka youtuberka.
Słaba.
Trzy fragi, chłopie, na arenkach mam. <laughs> Pokrzam, Adix jesteś. Ja pierdolę, jestem najlepszy, chłopie.
Co to jest trzy fragi?
Na arenie, chłopie, to jest bardzo dużo for me. I mam max maców. Gościu, wygrałem sobie gierkę na laksach. Kurwa, jestem bogiem. To będzie gierka na YouTube. Oh me, Adix, najlepszy. Adix to jest kurwysynu. O, fajty. Ona zawsze... O kurwa,
Incredible. Incredible.
świeże fajty. O wy kurwa, a się biją. Uuu. Łapcie granata. Na mordę.
Kurwa, pułapką się rozjebali. O, o. Nie da się budować. O kurwa. O, cztery fragi! Ja pierdolę. Dobra, chłopie, wetam. O ty kurwo kolapsująca mnie. Ja ci walę. Gdzie ty jesteś, ty kurwa psie? Ty walą się na dole. O kurwa, jestem trochę. Jestem kupą. Kurwa, gdzie on jest?
80.
Czego? Kurwa, nie wiem, co się dzieje. Jakie... O kurwa. Jakie gówna grają w tą grę. Typ się wali sam do siebie, chłopie, nie? Ja pierdolę. Ja jestem totalnym omnibusem. Kurwa, pokaż się, ty psie. Dobra, nie wiem.
Kurwa, nie ma HP. Ej, wygrałem gierę, nie? A się nachyliłem do tego. <laughs> O kurwa, chłopie, chciałem.
Oglądam to, ale coś mi laguje.
Nie, u mnie jest wszystko git.
Nawet na telefonie, chłopie. Że tobie jest git, to nie znaczy, że na streamie jest git.
Ty kupo.
Ile jest osób? Bo nie widzę z osób, nie jestem.
14. 13 nawet. Dobra, idę do strefy jebać ich. Nie mam HP, żeby się fajtować. W sumie chuj, czekam na nich. Jezu, a się nachylam. Kurwa. Kurwa mnie tam. O kurwa, jak do strefy lipa. Dobra, gówniaku. Ja cię walę. Typ się chowa, chłopie, w 10. sezonie. Jezu, 0 HP! O, 5 fragów, chłopie, i 8 osób do końca.
Nice, nice.
A jestem spocony. Jezu, dobra, my dzisiaj robimy parasole, stary. Dobra.
Jeszcze 8%.
Dobra.
Skończyć grę akurat.
Gra mi się mega dobrze. Ale kurwa robię! 5 osób! 5 osób, chłopie. Dobra, full focus.
Dobra, pobrało się.
Dobra się? Dobra, to jest typ, kurwa. A są jakieś boty, chłopie, mi się wydaje.
Wkurzę się, jak będzie miał fartuś na botów. I wygrasz parasolkę kolejną, kurwa.
Nie wygram parasolki. To jest turniej.
A na turnieju też chyba można.
Nie. Dostał. 0 HP ma.
6 fragów. 3 osoby mi zostało. Kurwa, ja rekord, chłopie, życiówkę robię, nie? Ja pierdolę, 6 fragów mam. Co jest? Ej, co jest, chłopie? O co chodzi, nie? Ja pierdolę, ale jestem spocony. Oglądasz to?
Mhm.
Oglądaj, bo chłopie, takich playsów w moim wykonaniu nigdy już nie zobaczysz. Ja pierdolę. Dobra, żebym sobie wygrał parasolkę. Dobra, ten. Teraz dodali, że te... O ty kurwa. Kurwa, snajper wziąłem. Oh shit. Trzeba go obiec. Chłopie, jakbym zginął teraz od snajpy w plecy, to kurwa, wyszedł z tej gry na zawsze. No to jest dziwne, nie? Przy FIFA stary miałem 7 osób, przy Fortnite dwie się waha. Ciebie nie liczę, to jedna. Cześć to?
Co zrobisz?
Nie. Ej, a dawno takiego...
TFT jest w chuj oglądane, ci powiem. Nie jak LOL, tylko w chuj jest oglądane.
Wiem, TFT możliwe coś będzie więcej. Kurwa, brutalem tu chodzi. No i chuj z wygranej gierki.
Zginąłeś?
No nie. Cicho? Jak to jest jakiś bambik w tym, no to z tego jak on to wygra, bo ma kurwa tego brutala. Cześć, nie? Niestety to... Ty nie oglądasz?
Oglądam, tylko pierdolisz mi, a potem muszę to 15 sekund później to widzieć. <laughs>
W sumie racja.
Zdradzasz mi i wiesz.
<laughs> W sumie racja. Dobra, i chuj, to się budować na górkę i tyle. A snajpy, kurwa, nie podniosłem. A mam chłopie, wiesz, 200 HP. 3 osoby do końca. O kurwa. I typa. I zginąłem. Kurwa, top 4. Ja.
Dobra, dawaj.
Nie. A może do dywizji się. Ale zrobiłem mecz.